W cichej, odosobnionej ciszy ich świętych komnat, proszę o głęboką uwagę wobec tych świętych słów, które ujawniają najnowsze objawienie Matki Boskiej z Fatimy, a dokładniej, jej ostatnią boską komunikację. Zaczynajmy od głębokiego zwrócenia się do ducha, gdyż kiedy ludzkość objawia marzenia o harmonii i zaufaniu, a dusze starają się zadość uczynić za swoje przewinienia, zbliża się katastrofalne zniszczenie Armagedonu, niosąc ze sobą nieopisany ból. Zwróćmy nasze oczy ku proroczym wizjom Matki Boskiej z Fatimy, które pochodzą z roku tysiąc dziewięćset siedemnastego, gdy trzech niewinnych dzieci było świadkiem jej tajemniczych objawień. Lucja, będąc ostatnią widzącą, przekazała nam objawienie, które ujrzało światło dzienne w dwa tysiące piątym roku. W tym przeznaczonym roku Lucja, z ciężarem dziewięćdziesięciu siedmiu lat na jej barkach, wykofała się do cichego klasztoru w Coimbra. Papież Jan Paweł drugi został poinformowany o tej wiadomości, ale zdecydował się ją ukryć, obawiając się chaosu i zniszczenia, które mógłby wywołać. W tym dniu ujawniamy część tej tajemniczej wiadomości, nie w celu zasiać strachu, ale dlatego, że uważa się, iż ludzkość jest gotowa, by ją zrozumieć. Odważna siostra Lucja, mimo przeciwności, podzieliła się tym z papieżem Janem Pawłem drugim, który głęboko wzruszony, postanowił zachować to w tajemnicy. Sama Matka Boska zachęciła Lucię do rozpowszechnienia tej wiadomości. Mimo nieuniknionych przeszkód, jakie by napotkała. Słuchajcie z pobożnością i pokorą, gdyż niezbędne jest, by ludzie szukali zbawienia, błagając o miłosierdzie za swoje przeszłe i przyszłe przewinienia. Boska kara jest nieunikniona, ziemia zostanie wstrząśnięta przez niszczycielskie katastrofy naturalne. Pogoda stanie się nieprzewidywalna, nieuleczalne choroby się rozprzestrzenią, a ludzkość będzie zanurzona w niespotykanym strachu. W tym kluczowym momencie boska wiadomość musi być ogłoszona. Stoimy na krawędzi kataklizmu, gdzie spokój i zaufanie znikną jak ulotne iluzje. Bezprecedensowe zniszczenie, atomowa zagłada zdolna do zniszczenia wszelkiego życia, zbliża się do nas. Wielu zostanie zabranych w jednej chwili, a głęboka ciemność ogarnie kosmos na okres siedemdziesięciu dwóch godzin. Matka Boska ostrzega nas przed mrocznymi istotami, które wykorzystają chaos. Pozostańcie w swoich świętych miejscach, zamknijcie drzwi i okna i bądźcie ostrożni wobec tych obcych, którzy oferują ochronę. Nadchodzi mroźna noc, a apokaliptyczne trzęsienie ziemi potrząśnie ziemią przez osiem godzin.
Przygotujcie wasze dusze, gdyż święty czas jest bliski. Matka Boska, z jej niebieskimi modlitwami, pragnie, aby jej odkupieńcza wiadomość była szeroko rozpowszechniana. Ci, którzy ją przyjmą z wiarą i prostotą, będą chronieni pod niebiańskim płaszczem, podczas gdy ci, którzy trwają w apatii, staną przed konsekwencjami własnej duchowej ślepoty. Wieczna waga ludzkiego przeznaczenia teraz balansuje na kruchym równowadze waszych czynów. Nie lekceważcie głębokich i tajemniczych słów wypowiedzianych przez Matkę Boską z Fatimy. Czas, jak przemijający piasek między palcami, ulatuje, a nadciąga nieuchronna katastrofa. Jest niezbędne, abyście podnieśli swoje spojrzenie ponad tym, co efemeryczne i ziemskie, gdyż subtelną zasłonę oddzielającą prawdę od niebiańskich wizji zaczyna się podnosić. Żeglujemy w czasach pełnych tajemnic i przepowiedni, łagodne słowa Matki Boskiej z Fatimy rozbrzmiewają jako boski oddech w przestrzeniach czasu. Przypomnijmy sobie ten odległy rok tysiąc dziewięćset siedemnasty, gdy trzech niewinnych dzieci zostało wybranych, aby ujrzeć niebiańskie cuda. Lucja, ostatnia strażniczka tak szanowanego tajemstwa, przekazała wiadomość, która do tej pory była ukryta. W cichych murach klasztoru w Coimbra, Lucja, już w pełni swojego dziewięćdziesiątego roku życia, pozostawiła dziedzictwo, które papież Jan Paweł drugi zrozumiał, ale postanowił ukryć w głębi swojego serca, obawiając się wpływu i zamieszania, które mogłoby wywołać, jednak fragment tej niebiańskiej istoty teraz się ujawnia. Nie w celu wywołania chaosu, ale dlatego, że uważa się, iż ludzki duch osiągnął niezbędną dojrzałość, by to zrozumieć. Pomimo burz sprzeczności, nieustraszona Lucja ujawniła tę wiadomość najwyższemu pontyfikowi, który, w obliczu tak wielkich wizji, był głęboko wzruszony. Sama Matka Boska nakazała Luci podzielić się tym objawieniem, nawet w obliczu potężnych opozycji. Słuchajcie z szacunkiem, gdyż konieczne jest, aby ludzkość, upadając z pokorą, szukała miłosierdzia za swoje przeszłe i przyszłe błędy. Boski sąd wisi nad ludzkością, ziemia zostanie wstrząśnięta nieubłaganymi katastrofami naturalnymi, nieuleczalne choroby się rozprzestrzenią, a ludzkość zostanie pogrążona w niepojętym terrorze.
Stojąc na progu katastrofalnej ery, gdzie spokój i zaufanie znikną jak chimeryczne złudzenia. Niszczycielski ogień, atomowy sztorm, zbliża się z potencjałem zniszczenia całego życia w jednej chwili, zanurzając glob w ciemności, która potrwa siedemdziesiąt dwie godziny. Matka Boska ostrzega nas przed złowrogimi istotami, które pojawią się w chaosie. Szukajcie schronienia, zabezpieczajcie wasze domy, nie ufajcie tym obcym, którzy obiecują ochronę. Nadchodzi zimna noc, a apokaliptyczne trzęsienie ziemi potrząśnie ziemią przez osiem godzin. Przygotujcie się, ponieważ boski moment nadchodzi, domagając się miłosierdzia i szerząc swoją odkupieńczą wiadomość. Jeśli chcesz zobaczyć więcej opowieści o wierzeniach, napisz „chcę to” poniżej w komentarzach. Do zobaczenia.